C szesnaście był potężną bronią stworzoną przez czołowego naukowca Armii Czerwonej Wstęgi, doktora Gero. Skupmy się na tym, co wiemy na jego temat z mangi i anime. Następnie przejdźmy do informacji, których udzielił sam autor Dragon Ball w różnych wywiadach, a o których to nie mieliśmy pojęcia jeszcze kilka lat temu. Nasz cyborg został uwolniony przez C siedemnaście i osiemnaście, a dokonało się to po zniszczeniu C dwadzieścia, czyli doktora Gero, którego mózg znajdował się w mechanicznym ciele dwudziestki. Zbuntowane cyborgi wydobyły swojego pobratymca z zakamarków tajnego laboratorium, w którym to genialny naukowiec prowadził swoje badania. Zwróćmy uwagę na to, że taki przebieg wydarzeń miał miejsce tylko w wymiarze czasowym, który mamy okazję obserwować od pierwszych odcinków. C szesnaście nie pojawił się w wymiarze czasowym, z którego przybył Trunks. Więc jak tam potoczyły się wydarzenia? Trudno stwierdzić. Być może nadal tam istniał i czekał na aktywację, lub został zniszczony przez rodzeństwo cyborgów. Tego nie wiemy. Jednak w wymiarze, który mamy okazję śledzić od początku, pomiędzy cyborgami nie dochodziło do utarczek. Widzimy jednak, że numer szesnaście znacznie się różni od pozostałych. Po pierwsze, budową. Jest w stu procentach maszyną, w przeciwieństwie do swoich towarzyszy, którzy powstali na bazie normalnych ludzkich istot. Odstaje od reszty także pod względem charakteru. Jest bardzo melancholijny i skupia się na otaczającej go przyrodzie. Pomimo tego, że jego twórca nie żyje, to jednak podąża za celem, do którego został zaprogramowany, a jest to odnalezienie i zabicie Son Goku. Po wielu zawirowaniach i starciu z celem łączy siły z głównymi bohaterami i staje do walki w zorganizowanym przez Komórczaka turnieju. Jest gotów dokonać samozniszczenia, detonując ukrytą w swoim wnętrzu bombę. Nie wie jednak, że została ona usunięta przez Bulmę i jej ojca. Cel najpierw rozwala C szesnaście na drobne kawałki. Pozostaje jedynie sama głowa, którą to mister Satan rzuca pod nogi walczącego z potworem Gohana. Numer szesnasty wygłasza piękną przemowę, a następnie zostaje ostatecznie zniszczony przez Cela, co doprowadziło Son Gohana do osiągnięcia drugiego poziomu S S J. Tutaj kończy się historia C szesnaście. Nikt już go nie odbudował, pewnie nawet nie było to możliwe, a naszym bohaterom nie przyszło do głowy poproszenie Shenlonga, aby dokonał odtworzenia tej zasłużonej jednostki. C szesnaście był wzorowany na synu doktora Gero, który to zajmował wysokie stanowisko w Armii Czerwonej Wstęgi. Zginął jednak w nie do końca znanych nam okolicznościach, a jego ojciec uczcił pamięć syna, tworząc przypominającego go cyborga. Czy taki krok świadczy o jakichś ludzkich uczuciach, które mógł przejawiać doktor? Czy łagodność tego cyborga była z góry zaprogramowana? A może wykształciła się samoistnie? Dlaczego doktor Gero nie chciał posłać tego modelu do walki? Czy aż tak przypominał mu jego syna, że nie chciał, aby został uszkodzony? Można również zadać pytanie, czy to ta śmierć doprowadziła do takiej przemiany w doktorze, że stał się zamkniętym w sobie złym naukowcem, który po utracie syna miał już tylko jeden cel, a było z nim zniszczenie Goku, a następnie całej ludzkości? Być może wybielam nieco postać doktora, jednak wiemy, że niektórzy byli wcieleni do armii wbrew własnej woli. Kto wie, Może i doktor Gero nie był zły od samego początku. Jakkolwiek by nie było, to jednak z czasem udało się go przekabacić, a może nawet stał się o wiele gorszy od ludzi zarządzających tą organizacją, ponieważ uważał ich już tylko za środek do osiągnięcia celu, a było nim zgładzenie całej ludzkości, a następnie zastąpienie jej cyborgami. Jak się do tego miała śmierć jego syna oraz stworzenie upamiętniającego go cyborga? Czy nie macie za złe bohaterom, że nie przywrócili numeru szesnaście do życia? Do odpowiedzi na te pytania zachęcam was w komentarzach. I tradycyjnie zapraszam do lajkowania, subskrybowania, no i do usłyszenia.